Halo, halo, witajcie w nowym roku i to, co masz teraz przed ekranem, to jest wykres jednoroczny Bitcoina, czyli każda świeca oznacza ruch ceny na przestrzeni jednego roku i tutaj omówimy sobie kilka ciekawych kwestii, ale przejdziemy również przez kilka bardzo ważnych sygnałów, o których serio nikt nie mówi, przynajmniej na polskim YouTubie czy tam Twitterze. I zbierzemy sobie wszystko w całość, aby wyciągnąć konkretne wnioski na rozegranie stycznia oraz całego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to bardzo ważny materiał, więc jak zawsze skup się, usiądź wygodnie i obejrzyj do samego końca. Więc pierwsza kwestia polega na tym, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty na bazie cykliczności będzie ostatnim rokiem wzrostowym przed nadejściem bessy i co jeszcze ważniejsze, to właśnie na przestrzeni tego roku historycznie można było spotykać najwięcej okazji oraz największych wzrostów, szczególnie na altcoinach. Jak cofniemy się o cztery lata wstecz, to widzimy, jak to wyglądało o tutaj, czyli przed dużą bessą, raz jeszcze cztery lata wcześniej, duże wzrosty przed bessą, no i tak dalej, i tak dalej. Zatem to jest krytycznie ważne, aby na poważnie podejść do tego roku i rynku kryptowalut, który po prostu wyróżnia się największym potencjałem wzrostowym ze wszystkich innych rynków. Zejdźmy jednak na nieco mniejszą perspektywę, czyli na interwał sześciomiesięczny i tutaj jeśli sobie zwinnie dodamy dominację Bitcoina, to zobaczymy ciekawą sytuację, która mi się wydaje, że bardzo ładnie obrazuje to, co wcześniej powiedziałem o tych największych wzrostach. Więc u góry mamy wykres cenowy Bitcoina, na dole mamy dominację Bitcoina. I co my możemy tutaj zauważyć? A fakt, że historycznie to właśnie okres, w który zaczęliśmy wchodzić, wiąże się również ze spotkaniem dominacji z wieloletnim oporem, który nam towarzyszy już od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli dwa cykle wcześniej, dwa razy cztery, dwa razy czteroletnie cykle. A gdy dominacja Bitcoina zejdzie w dół, to przypominam, że to będzie na ogromną korzyść dla rynku altcoinów oraz Ethereum. Więc jak zresztą można prześledzić po tym kanale, ja w dużej mierze na przestrzeni całego tego cyklu skupiałem się głównie na Bitcoinie, tak, kupowałem różne altcoiny, jednak to dopiero w ostatnim czasie zacząłem je skupować na coraz to większą skalę. Natomiast przypomnę, że nic, co tutaj usłyszysz, nie jest poradą inwestycyjną, natomiast mogę Tobie teraz dać jedyną poradę, aby zainwestować dosłownie jedną sekundę swojego czasu, żeby kliknąć przycisk subskrybuj i być na bieżąco. Historia pokazała, że się opłacało i ja nie zamierzam tego zmieniać. Teraz zawężmy perspektywę jeszcze nieco bardziej i tutaj w styczniu szczególnie dużo będzie się działo, ponieważ najważniejszym wydarzeniem będzie inauguracja Donalda Trumpa jako prezydenta Stanów Zjednoczonych. Do tej inauguracji dojdzie dwudziestego stycznia. I dookoła tego wydarzenia, również na bazie cykliczności lat wyborczych, dzieje się coś bardzo ciekawego i teraz sobie to właśnie omówimy. Cofając się cykl wcześniej, to możemy tutaj zauważyć, jak sytuacja plasowała się przy wygranej Joe'a Bidena. I patrzcie tutaj, tą pionową żółtą linią zaznaczyłem pierwszego stycznia i widzimy, jak do tej inauguracji mniej więcej tydzień cena Bitcoina rosła, natomiast wiązało się to z wyznaczeniem lokalnego szczytu przed korektą, która trwała aż do inauguracji i po tym wydarzeniu mieliśmy jeszcze dalszą kontynuację korekty. No i tak się składa, że po nowym roku już mamy pierwsze dwa dni wzrostowe, więc możliwe, że ta tendencja będzie zachowana, Ale cofnijmy się o jeszcze jeden cykl wcześniej. Raz jeszcze zaznaczmy sobie żółtą linią pierwszego stycznia i widzimy tutaj, jak również te pierwsze kilka dni aż do czwartego były one wzrostowe. Natomiast duża korekta wówczas z tysiąca stu trzydziestu dwóch dolarów nawet na siedemset pięćdziesiąt siedem dolarów, czyli około dwa tygodnie przed inauguracją byliśmy albo w trakcie korekty, albo w trakcie wyznaczania okolic lokalnego dołka, tak jak to było również w przypadku inauguracji Joe'a Bidena cztery lata temu. Ale ten powtarzający się schemat, o którym mówiłem, to fakt, że inauguracje na rynku kryptowalut są wydarzeniem sell the news, co zresztą pokazuje inauguracja Bidena oraz Trumpa sprzed ośmiu lat. Jednak w tym przypadku to wydarzenie Sell the News nie było aż tak dotkliwe jak sama korekta przed inauguracją. Zatem jest to bardzo ważne, aby brać to pod uwagę przy rozgrywaniu stycznia. Ciekawą sytuację mogliśmy zauważyć po inauguracji Trumpa, dosłownie jedną, dwie świece wzrostowe, po czym kompletne wyczyszczenie tych wzrostów, a nawet niższe poziomy. I ja się nie zdziwię, jeśli w tym czasie mnóstwo osób otwierało longi tylko po to, aby dzień lub dwa dni po zostać zlikwidowanym. I tą kwestię omówimy sobie jeszcze za chwilę, więc pamiętaj o tym, a teraz przejdziemy dalej. Zatem nie popadajcie w FOMO przez to, że w ciągu jednej doby, co tak naprawdę nie ma znaczenia w długoterminowej perspektywie, altcoiny urosły tutaj jakieś X R P po dwanaście procent, Dogecoin po osiem procent, Solana dziewięć procent. Na altach widzimy nawet kilkunastoprocentowe wzrosty na przestrzeni ostatniej doby, a nawet ostatnich siedmiu dni, ponieważ na bazie cykliczności wchodzimy w jak najbardziej strefę zagrożenia, ale w takim bardzo krótkoterminowym ujęciu, czyli na przestrzeni kolejnego tygodnia lub dwóch. Co więcej, może być to dosłownie jedna z ostatnich okazji, aby załapać poszczególne alty w cenach, które możliwe, że nie zauważymy przez bardzo, bardzo długi czas, aż do nadejścia bessy. Dlatego jeśli jeszcze nie masz zbudowanego portfolio lub nie jesteś z niego zadowolony, jak, jak ono performowało, to w ostatnim czasie podzieliłem się listą altcoinów, które ja zamierzam kupować lub już posiadam. Jest to o tyle ważny materiał, ponieważ ja na przestrzeni całego dwa tysiące dwudziestego piątego roku będę kupować bardzo, bardzo mało pozycji. Zlecenia mam już rozstawione, dzieliłem się nimi na Telegramie i zdecydowanie dużą część tego roku, w który właśnie weszliśmy, ja zamierzam spędzić na sprzedawaniu, aniżeli na kupowaniu. Przez to możemy zwinnie przejść do kolejnej metryki, czyli, czyli rezerwy stablecoinów na giełdach. I tutaj widzimy, że ta metryka w ostatnim czasie wybiła swoje all-time high. Jeśli zerkniemy sobie na kapitalizację U S D T, to widzimy, że ilość tych tokenów w obiegu również kręci się dookoła swojego all-time high, a tylko na przestrzeni ostatniego miesiąca ze stu trzydziestu czterech miliardów osiągnęliśmy nowe all-time high kapitalizacji na, na poziomie stu czterdziestu miliardów, po czym aktualnie kręcimy się w okolicy stu trzydziestu siedmiu miliardów dolarów. A jak wiadomo, stablecoiny w dużej mierze są po to, aby kupować za nie inne kryptowaluty, a w tym bitcoina i altcoiny. Zatem z perspektywy płynności stablecoinów sytuacja wygląda bardzo pozytywnie, ale raz jeszcze powiększmy swoją perspektywę i zerknijmy sobie, jak sytuacja ma się w stosunku do globalnej płynności, nie tylko na rynku kryptowalut, ale ogólnie rzecz biorąc na rynkach finansowych i nie tylko, ponieważ Bitcoin w przeszłości za nią podążał. I tutaj widzimy, że korelacja Bitcoina z metryką M dwa Money Supply, czyli podażą pieniądza, jest bardzo wyraźna, ponieważ potrafi ona się kręcić nawet w okolicach osiemdziesięciu trzech procent. Jednak Bitcoin zdecydowanie laguje za tą metryką i mniej więcej tak ta korelacja właśnie wygląda. Czarna linia to jest cena Bitcoina, niebieska linia to jest metryka M dwa. I teraz przeniesiemy się na nieco inny wykres, który pokazuje to samo, tylko w nieco innym po prostu ujęciu. I tutaj ta niebieska metryka, raz jeszcze M dwa, w ostatnim czasie doświadczyła korekty, a Bitcoin ma to do siebie, że laguje w stosunku do M dwa i widzimy zresztą, że osiągnięcie all-time high również miało miejsce po osiągnięciu all-time high na M dwa i właśnie to zwiększa prawdopodobieństwo, że korekta, w której znajdujemy się od osiągnięcia all-time high na Bitcoinie w ostatnim czasie, może być jeszcze kontynuowana, co bardzo ładnie zazębia się z cyklicznością korekt przed inauguracją oraz ogólnie w pierwszych dwóch tygodniach stycznia. Natomiast sytuacja nie wygląda tak źle, jak może się wydawać, ponieważ już mamy tutaj bardzo pozytywny sygnał od strony operacji Reverse Repo, czyli odwrócone umowy repo, które przyczyniają się do zwiększenia płynności i jak widzimy w ostatnim czasie ta metryka zdecydowanie mocno urosła i wybiła się z takiego trendu spadkowego, w którym się znajdowała przez ostatni cały kwartał, co więcej nawet cały rok. Zatem zdecydowanie warto mieć na uwadze to, co się tutaj dzieje, a jeśli nie wiesz, o co chodzi z tymi operacjami odwróconych umów repo, to ogólnie rzecz biorąc jest to rodzaj krótkoterminowych transakcji, w których przeróżne instytucje finansowe sprzedają swoje papiery wartościowe właśnie po to, aby zwiększyć płynność, z jednoczesnym zobowiązaniem do ich odkupienia w określonej przyszłości nawet po wyższej cenie. Zatem widzisz, jak na bazie tej metryki Bank Rezerw Federalnych Nowego Jorku można powiedzieć, że przygotowuje się na swój sposób na wyższe wyceny. A fakt, jak to ma się do globalnej płynności, to fakt, że wzrost tych operacji może wskazywać na nadmiar środków w systemie bankowym, co może oznaczać, że banki mają więcej pieniędzy niż mogą efektywnie pożyczać swoim klientom. I w tego typu sytuacjach to banki inwestują swoje nadwyżki w bezpieczne aktywa, oczekując na lepsze okazje. I co ciekawe, do tego typu sytuacji mogą prowadzić do obniżenia stóp procentowych, a jak już wiemy, to było tak nieco pośrednio powiedziane na ostatnim spotkaniu F O M C, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będą obniżki stóp procentowych, ale dojdzie do nich w takim mniej wzmożonym tempie, jak mogłoby się dla większości wydawać, przez co doświadczyliśmy korekty. I nawet już teraz widzimy, że prawdopodobieństwo utrzymania stóp procentowych na ich aktualnym poziomie jest o wiele większe niż ich obniżka, co w długim terminie zarówno to, jak i operacje reverse repo mają na celu takie bezpieczne lądowanie z wysokich stóp procentowych. Natomiast jeśli zerkniemy sobie na prawdopodobieństwo wysokości stóp procentowych mniej więcej za rok, bo na spotkaniu dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to tutaj możemy zauważyć, że najbardziej prawdopodobne są stopy procentowe na poziomie trzystu siedemdziesięciu pięciu punktów bazowych do czterystu.
Zatem to, co przed chwilą usłyszałeś, jest bardzo ważne, aby mieć gdzieś tam z tyłu głowy na całą resztę tego roku. Natomiast inauguracja Trumpa, o której wcześniej powiedziałem, nie jest najważniejszym wydarzeniem na przestrzeni całego stycznia, ponieważ również dojdzie do, do długo wyczekiwanej wypłaty środków przez upadłą giełdę F T X i plan reorganizacji ma wejść w życie trzeciego stycznia, czyli już jutro. I to samo w sobie jest jak najbardziej byczym sygnałem, a z racji tego, że to jest tak długo wyczekiwane wydarzenie, to również widzę tutaj prawdopodobieństwo, że będzie to wydarzenie typu sell the news, ale w takim bardzo krótkoterminowym ujęciu, ponieważ spłaty tych kilku miliardów, one nie odbędą się właśnie tego trzeciego stycznia, a na przestrzeni sześćdziesięciu dni, o czym już zresztą wcześniej mówiłem, więc nie ma co tutaj się podniecać, bo ja wiem, że wobec tego wydarzenia są duże oczekiwania, a co za tym idzie to hype i nie zdziwię się, jeśli na przestrzeni tych pierwszych dwóch tygodni stycznia ponownie dojdzie do dużej skali likwidacji, tak jak to było w grudniu. I dalej bardzo prawdopodobne jest, że stosunek likwidacji longów do shortów będzie na wysokim poziomie, co samo w sobie jest byczym sygnałem. Likwidacji longów jako byczy sygnał jest to o tyle ciekawa zależność, że nagrałem cały oddzielny materiał odnośnie strategii rozgrywania tego typu wydarzeń likwidacyjnych. Jeśli kogoś interesuje coś takiego, to zapraszam do obejrzenia. I co ja w tym wszystkim robię? No tak naprawdę powiedziałem już na początku, jeśli chodzi o skupowanie altcoinów, to już mam wybrane pozycje, które mnie najbardziej interesują, mam rozstawione konkretne zlecenia, ale i tak najbardziej skupiam się na Ethereum. Ja wiem, to jest bardzo nudna pozycja, natomiast tak jak pisałem około miesiąc temu, to zauważyłem tutaj tworzącą się dopiero formację Inverted Head and Shoulders, na bazie której można było tutaj wyraźnie zobaczyć, że znajdowaliśmy się w okolicy lokalnego szczytu tej metryki, a jeśli zerkniemy sobie na aktualną sytuację, to zobaczymy, jak bardzo ładnie zeszliśmy na, na poziomy wsparcia. I poza faktem, że już ostatnio zamieniłem dwadzieścia pięć procent swoich bitcoinów, które kupowałem dwa lata temu, właśnie na Ethereum, to rozważam powtórzenie tej operacji na poczet zwiększenia mojej torby E T H, szczególnie wchodząc w pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I na bazie tego, co usłyszałeś wcześniej, kolejne dwa tygodnie możliwe, że pozwolą na uzyskanie lepszych cen niż aktualnie. Jednak naturalnie nie ma co polować na te idealne dołki. I tak jak widzisz po moich zleceniach, to ja zrealizowałem około dwie trzecie mojego długoterminowego longa na Bitcoinie. Dokonałem tego na przestrzeni grudnia. Natomiast jeśli chodzi o moje długoterminowe longi na Ethereum z dźwignią trzy iks oraz jeszcze mam drugiego longa z dźwignią dwa iks oraz long na Solanie, to ja ich kompletnie nie zamykam, nie dotykam od kilku miesięcy. Natomiast ponieważ na bazie cykliczności to właśnie pierwszy kwartał roku pohalwingowego i po wyborach był najlepszy dla Ethereum, a co za tym idzie, bardzo dobry dla rynku altcoinów, co zresztą widziałeś na początku tego materiału, gdy omawiałem dominację Bitcoina. I tak wygląda moja perspektywa na styczeń oraz resztę tego roku. Oczywiście temat jest o wiele bardziej obszerny i bardzo ważne jest, aby tak jak już mówiłem chyba dwa czy trzy razy na przestrzeni tego materiału, aby być na bieżąco, skupić się szczególnie w tym roku, ponieważ czeka nas wiele wyzwań, wiele pułapek, ale równie dużo okazji i w związku z tym to przypominam, że nic nie kosztuje Dołączenie do mojego Telegrama, na którym wkrótce podzielę się bardzo ważną informacją odnośnie rozgrywania tego roku. Będzie mogła skorzystać z tego, co tutaj napiszę. Tak więc zapraszam, link do dołączenia jest poniżej pod tym filmem. Wszystko oczywiście za darmo, jest to publiczny Telegram. I tym akcentem się pożegnamy. Subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz i widzimy się w kolejnych materiałach. Tak więc do zobaczenia i cześć.